Pomyślałem, że nagram wam kolejną część anegdot z zakonu. Otóż przypomina mi się taka anegdota. Mam wrażenie, że już kiedyś o niej wspominałem, ale nie w tym cyklu anegdoty z zakonu, więc wspomnę o niej jeszcze raz. Mianowicie w jednym z kościołów doszło do takiej sytuacji, że podczas mszy świętej, kiedy ministranci mieli przynieść ampułki księdzu, spostrzegli się, że te ampułki przez zakrystianina czy zakrystiana nie zostały przygotowane. No bo ten się zajął czymś innym i taki ministrant wpadł do zakrystii w poszukiwaniu ampułek. No, ampułka z wodą to nie problem, żeby takową jakoś tam znaleźć, gdzieś tam szybko uzupełnić wodę i szybko przynieść. Ale ampułka z winem to już większe wyzwanie. No bo generalnie wino jest gdzieś tak schowane, nie jest na wierzchu, czy jest w jakiejś lodówce, różnie, różnie to bywa. No i ten ministrant wpada do zakrystii i znajduje, że stoi jakaś ampułka odstawiona na półkę z żółtą zawartością. No więc pomyślał, że to jest widocznie ta ampułka z winem. I szybciutko pobiegł do ołtarza z tą ampułką i podał ją księdzu. No a ksiądz, widząc ampułkę, ciach całą wlał do kielicha. Dopiero po mszy ksiądz, nie dając znać po sobie śladu, dopiero przyznał się, że w tej ampułce <laughs> nie było wina, tylko była parafina. I ten ksiądz dzielnie podczas mszy całą tą parafinę z wodą wypił. Oczywiście, jeśli ktoś się interesuje liturgią, to wie, że taka msza jest nieważna, ponieważ do ważności mszy musi być wino, które podczas Eucharystii zmienia się w krew pańską. Więc została odprawiona druga msza, już ważna w tej samej intencji, bez wiernych, ale no nie zmieniało to faktu, że ten ksiądz napił się parafiny. No i legenda głosi, że ten ksiądz przez kolejne 3 dni nie zapalił ani jednego papierosa, a był palaczem, bo się bał, <laughs> że ma w sobie parafinę.
No nie odbiło się to na jego zdrowiu jakoś szczególnie, bo z tego co wiem, do dziś ksiądz żyje, jest już bardzo wiekowym kapłanem i chyba ma się dobrze. <laughs> Ale no podziwiam go, że twardo całość wypił. Cały kielich parafiny. A skąd się wzięła parafina w ampułce? Otóż ten zakrystianin, czy zakrystian, nie wiem jak się powinno prawidłowo mówić, są dwie szkoły, po prostu ułatwiał sobie uzupełnianie świec, tak zwanych dieslowych, bo nie wiem czy wiecie, świece na ołtarzu często nie są prawdziwymi świecami, tylko są jakby plastikowe z zewnątrz, a w środku mają knot zanurzony w parafinie. I tą parafinę trzeba co jakiś czas uzupełniać, ale tam jest bardzo mały otwór przeznaczony do wlewania tej parafiny. I są do tego takie specjalne małe lejki, ale niektórzy sobie ułatwiają tą sprawę po prostu nalewając ampułki, która jest zakończona takim właśnie końcówką jak dzbanuszek i sobie ładniutko tam tą parafinę uzupełniają. No a ta ampułka stała w takim miejscu na widoku, no właśnie, no bo tam nie było wina, tak? To po prostu ona była na stałe zalana tą parafiną i tam doraźnie było uzupełniane. No to taka historia, no niesamowite, że ksiądz wypił tą całość. No, może nie chciał robić zamieszania podczas mszy przy ludziach i twardo to wypił, nie? Ale ewidentnie mu się coś musiało nie zgadzać przecież. No to jedna z takich anegdot. Też jakieś różne w seminarium takie akcje były. Także for fun. Pamiętam, że kiedyś ja z swoim właśnie współbratem na pożegnanie tego rektora, kiedy on odchodził i przychodził nowy, też zagraliśmy taką scenkę bardzo fajną. Nasz rektor był bardzo człowiekiem zdystansowanym do swojej osoby, więc nie było to żadnej urazy i mogliśmy sobie tam trochę grubo zażartować. Po prostu zrobiliśmy taki sketch, w którym ten mój współbrat udawał rektora, a że nasz rektor był lekko przy kości, no to włożył sobie poduszkę pod habit i miał na imię, daliśmy mu imię Tomasz, jak nasz rektor, więc nie trudno było się domyślić, że to o niego się rozchodzi. A ja byłem takim człowiekiem jakby z telewizji robiącym z nim wywiad. Myśmy to wzięli w ogóle ze sketchu kabaretu Hrabi, gdzie tam był człowiek uzależniony od śmiechu, a myśmy zrobili, że ten Tomasz jest uzależniony od formacji. No i że opowiadał sam, już tak uformowałem tutaj kleryków, że nawet grabią liście jesienią. Nie dość, że muszą się uczyć, to jeszcze dbają o porządki na korytarzach, także że kurz nie wala, nie? I tak opowiadał o tym, że jest uzależniony od formacji i tam morał z tej historii cały był taki, że Przełożeni po ingerencji telewizji postanowili rektora zdjąć z funkcji, ale będzie teraz w pobliżu innego domu formacyjnego, tak aby to odcięcie nie było zbyt ostre, nie? <laughs> Tak, takich wspomnień jest dużo, z takim naszym humorem wewnętrznym, wynikającym tam z różnych przeżyć, nie? Tak, ale no to był duży plus seminarium zakonnego, że u nas też ta integracja z przełożonymi była bardzo dobra, że przełożeni normalnie z nami pracowali w ogrodzie na przykład, albo z nami spożywali posiłki normalnie przy nas jedząc, a w seminariach diecezjalnych mocniej jest podkreślone to takie odcięcie jakby przełożonych od kleryków i przełożeni jedzą osobno, przy osobnym stole na przykład, albo nie chwytają się za grabie i nie grabią liści, czy nie koszą trawy. A w zakonach, przynajmniej u mnie, po prostu tego przeskoku nie było i przełożony był bardziej współbratem. I to też jest piękne, bo u nas w zakonie mocno podkreślano to, że w zakonie przełożonym się nie jest, tylko się nim bywa. I to jest taka cała mądrość zakonna, że są te kadencje i co jakiś czas przez braci jest wybierany przełożony, przełożony główny prowincjał na całą prowincję, wybiera poszczególnych przełożonych domów na też określoną kadencję. No i po niej są kolejni przełożeni i kolejne wybory i kolejne decyzje. I to jest piękne właśnie, że taka osoba, która przez jakiś czas jest przełożonym, po chwili może wrócić do szeregu i za jakiś czas na przykład być znowu wybraną. I to uczy bardzo, bardzo pokory. Pamiętam kiedyś też taka anegdota, można powiedzieć. Jeden z biskupów miał na terenie swojej diecezji właśnie zakonników. Jednemu z tych zakonników już konstytucje i reguły zakonne nie pozwalały być dłużej przełożonym, bo u nas też czas bycia takim przełożonym na danej konkretnej placówce jest określony. I po prostu tam była taka sytuacja, że już był wybrany tam któryś raz z rzędu chyba. W tym razie ten przełożony już dłużej nie mógł być, zdaje się, proboszczem na danej parafii przez zakonne reguły, a biskup miał tylko tych dwóch zakonników tam do dyspozycji, a ten drugi był wikarym tej parafii. I on mówi, no i co ten biskup mówi, co ja was teraz zrobię, nie? Gdzieś tam prowincja nie mogła dać chyba nikogo innego, czy tam była jakaś taka sytuacja. I mówi, co ja mogę teraz zrobić? A oni powiedzieli mi, przecież to żaden problem. Teraz ten, który był wikarym, zostanie proboszczem, A ten, który był proboszczem, zostanie wikarym. I nie ma problemu. No to podobno biskup tak się śmiał, nie mógł się pozbierać. Mówi, bo w diecezji to jest w ogóle nie do pomyślenia. Nie? Jeżeli ktoś już raz został proboszczem, to już nie wraca nigdy do roli wikarego. Tylko zawsze jest proboszczem. Może być na innej parafii, może być przeniesiony z lepszej parafii na gorszą, bo tam coś się nie sprawdził czy coś w tym duchu. Ale zawsze już będzie proboszczem. No chyba że przejdzie na emeryturę i będzie emerytem, no to to jest inna sytuacja. Albo awansuje wyżej, tak? Ale nie ma kroku wstecz. A w zakonie to jest normalne. No i wtedy ten biskup się śmiał i mówi, no nie, no to ona to nie wpadł, bo po prostu to w diecezji jest nie do pomyślenia. Nie? No więc to jest taka, myślę, piękna mądrość zakonna, że właśnie przełożonym się nie jest, przełożonym się bywa. Inna rzecz, a to jest taki żart też zakonny, że przełożeństwo to krzyż, a najbardziej boli, kiedy się z niego ściąga. No, na pewno jest to trudne doświadczenie dla człowieka, który ma takie predyspozycje do rządzenia i czuje się w tym dobrze, w momencie, kiedy musi ustąpić z tego stanowiska, ale uważam właśnie, że jest to niezwykle, niezwykle mądre i tak to powinno wyglądać, bo też zmienia się perspektywa, jeżeli ktoś wie, że to wszystko jest na jakiś tam określony czas, nie? Też wtedy inaczej zarządza i myśli o tych, którzy są w danej chwili pod nim jakby, bo kiedyś te role mogą się odwrócić, prawda? Więc myślę, że jest to bardzo, bardzo piękny, piękny zwyczaj. Jeszcze jedna anegdota mi przychodzi do głowy. Jakiś ksiądz wrócił z pielgrzymki, zdaje się, nad ranem. Także był po całej nocy jazdy, nie wiem czy autokarem, czy skąd oni tam wracali, ale no był wyczerpany i wrócił powiedzmy do zakonu gdzieś około 5:30 z tymi pielgrzymami, wrócili po prostu autokarem czy coś. No i zapytali się go, kiedy chce odprawić mszę świętą, bo to była niedziela. Więc no miał przypisaną intencję, musiał odprawić mszę. I zapytali się go, albo nie kładziesz się spać i o 6 odprawiasz pierwszą mszę, albo idziesz spać i sobie dostaniesz mszę ostatnią na 18. Już zdążysz się wyspać i odprawisz tą ostatnią mszę, nie? No i on pomyślał, że może zrobi tak, że jednak się zmobilizuje i mszę odprawi od razu, tą o 6 rano. No i się zgodzili, okej, okej.
I było tak, że to zależy od parafii, ale często tak jest, że jak jest dużo księży, to podejmują decyzję, czy każdy z księży na swojej mszy mówi swoje kazanie, czy po prostu umawiają się na taki cykl, że przez jedną niedzielę mówi kazania na wszystkich mszach tylko jeden ksiądz. Nie? I wtedy tam jeden kapłan musi przygotować co którąś niedzielę kazanie i później je głosi całą niedzielę, nie? No i tak tam było. Więc on miał tylko odprawić mszę, a kazanie mówił ktoś inny. No i doszło do kazania, no i on był tak wyczerpany, że na tym kazaniu, na mszy, którą sam odprawiał, zasnął. I obudził się wtedy, kiedy zapadła cisza. Otwarł oczy, patrzy, księdza mówiącego kazanie nie ma. I on w tym momencie zamarł, bo nie wiedział, czy zostało powiedziane credo, wierzę w Boga. Bo czasami niektórzy księża po zakończeniu kazania, nawet jak mówią kazanie na nie swojej mszy, to rozpoczynają już credo, nie? Czyli mówią wierzę w Boga. I schodzi z ambony, a ludzie już mówią całą resztę. A on, nie wiedząc, czy wierzę w Boga zostało powiedziane, podszedł do ambony, spojrzał na ludzi i mówi tak: wierzę w Boga? A ludzie pociągnęli <laughs> dalej. I jeszcze jedna anegdota mi się przypomniała, jak wam opowiadam, tak mi się odgrzewają. Była w parafii w jednym taka kobieta, która miała jakieś chyba zaburzenia psychiczne już takiej natury. W każdym razie chodziła codziennie do kościoła i potrafiła upominać księży na głos w kościele, że coś zrobił nie tak, coś tam, nie wiem, ręce miał niezłożone, to ona coś tam potrafiła głośno powiedzieć, uwagę zwrócić. Tak słyszałem, bo ja jej nie poznałem, więc ja też to znam z już opowiadań. No ale było widać, że coś jest na rzeczy z nią, w każdym razie zwracała uwagę księżom podczas mszy na głos, krzycząc, że coś jest nie tak, coś robią niewłaściwie, ale miała pojęcie, co robią niewłaściwie, nie? Więc jakby, no to było dość ciekawe. W każdym razie był jeden z księży jej ulubieńcem. Mówili, że się w nim zauroczyła, czy zakochała ta pani. Do niego nie miała żadnych pretensji. <laughs> I on kiedyś miał takie kazanie, w którym mówił tak jakby w imieniu Boga: Bóg pyta cię, czy mnie kochasz? I ta pani, usłyszawszy to pytanie z ambony, odpowiedziała na cały głos: tak! <laughs> No, więc musicie sobie wyobrażać, jak ta msza musiała dalej wyglądać. Pewnie chłopaki zwijali się ze śmiechu i nie mogli dokończyć. Musicie wiedzieć, że podczas mszy zdarzają się takie historie, naprawdę, gdzie człowiek zaczyna się tak przeraźliwie śmiać i nie ma rady, żeby to w ogóle pohamować się. Bo człowiek jeszcze wiedząc, że jest w kościele, jest przy ołtarzu, służy, to tym bardziej hamuje ten śmiech, a to go nakręca i nie może skończyć. Jeszcze mi się teraz przypomina, jak kurczę, chwyciłem, widać, dobry trop, bo co opowiadam historię, to mi się coś odgrzewa. Sam byłem świadkiem tej sytuacji teraz. To była taka, że to był zresztą nasz ojciec duchowny w nowicjacie. No, był dość słusznej postury. Nie dość, że wysoki, to jeszcze no, dość duży. I była adoracja Najświętszego Sakramentu, która właśnie zmierzała ku końcowi i ten ojciec miał wstać z klęcznika, aby pobłogosławić wiernych Najświętszym Sakramentem. I w momencie, kiedy wstawał z klęcznika, już jedną nogę podniósł, a druga jeszcze była na klęczniku, to klęcznik pękł w pół. <laughs> Sobie musicie wyobrażać, co to się działo. Ksiądz w śmiech, ludzie w śmiech. No ale na tyle się umiał skupić, że się wziął w garść i dokończył, prawda? Pobłogosławił wiernych Najświętszym Sakramentem i koniec. <laughs> No, właśnie, jeszcze jedna mi się przypomniała historia. No mówię, mam dobry trop. Z tym samym właśnie ojcem. Było prima aprilis. Odprawia mszę ksiądz proboszcz. Starszy taki duchowny, taki dostojny, można powiedzieć. Ojciec Jan. I już msza dobiega ku końcowi. Ksiądz proboszcz chyba już Przeczytał ogłoszenia i na to nagle wychodzi właśnie ten ojciec nasz duchowny i ustawia się tam obok proboszcza. Kiedy ten przeczytał ogłoszenia i on mówi, że on też chce coś powiedzieć przez mikrofon. No i on mu ustąpił miejsca, zaskoczony jego obecnością, mówi tak: drodzy parafianie, tutaj nasz proboszcz jest na tyle skromny, że wam się nic nie pochwalił, ale został doceniony tutaj w diecezji przez biskupa i będzie miał nadany tytuł kanonika, zdaje się. Więc myślę, że należą się z tego powodu gromkie oklaski dla proboszcza. No i ludzie wstali i zaczęli bić proboszczowi brawo. Proboszcz cały się zaczerwienił. To taki bardzo skromny, skromny duchowny. Sam się zaczął śmiać, taki w swój taki charakterystyczny sposób. Po czym powiedział: bardzo dziękujemy tutaj ojcu Piotrowi za żart na prima aprilis, ale my jako zakonnicy nie otrzymujemy takich wyróżnień, które przynależą do księży diecezjalnych. No, sprostował sytuację i pobłogosławił im, że się zakończyła. A no, ale to był zamierzony żart, nie? Ale rozbawił ludzi, tak, tak. To się przyjęło. Ja pamiętam raz, jak właśnie dostałem takiego ataku śmiechu. To była sytuacja, kiedy też w nowicjacie mój współbrat miał śpiewać psalm. Nam strasznie to śpiewanie psalmów nie szło. Żaden z nas nie miał jakichś zdolności wokalnych. No a ktoś mi powiedział przed mszą, że Dawid jak śpiewa psalm, to kręci głową na prawo i lewo. Ma taki odruch, tak jakby przeczuł. A on tak po prostu robił, kiedy śpiewał. I ja mówię, no co wy gadacie? Ja nigdy nie zwróciłem na to uwagi, żeby tak robił. A on mówi, no to patrz. No i byliśmy na mszy świętej. Patrzę, a właśnie Dawid śpiewa psalm, no i autentycznie kiwa tą głową na prawo i lewo. Tak jakby zaprzeczał komuś. Po prostu miał taką tendencję. No i to mnie tak rozbawiło, że naprawdę nie byłem w stanie w tej ławce usiedzieć. Śmiałem się w głos, hamowałem to. Nie mogłem wyrobić. Dawidowi też było później przykro, bo no każdemu było ciężko śpiewać ten psalm. A po takiej sytuacji traumatycznej, takiego wyśmiania, no to na pewno nie było mu lżej, nie?
Ach, mam zjazd z autostrady, znowuż zamknęli tunel. Rany, jak ja tego nie lubię. Będę musiał się wlec zwykłymi ulicami, żeby do domu dojechać. No dobra. Już nie raz tędy jechałem. Przynajmniej jadę teraz swoim samochodem, a nie autobusem. Bo wtedy to jest zawsze stres, czy się nie wjedzie pod za niski wiadukt i tym podobne, nie? No ale ja tu mieszkałem na poprzednim mieszkaniu w okolicy, więc jakby kojarzę to miejsce. No, w każdym razie jeszcze mi się przypomniała sytuacja. To było w nowicjacie, kiedy ja prowadziłem różaniec w parafii. I ja się jakoś dogadałem z ministrantem, też takim jajcarzem, że on będzie mi dawał znać, kiedy odmówiłem 10 już Zdrowaś Maryjo. Bo tam trzeba było podawać mikrofon dzieciom i tak było dużo zamieszania i można było się zgubić w tej dziesiątce. No i ja do niego kiwałem głową, czy już? A on nie załapał, że to o to mi chodzi i też kiwał głową, że już. No i po całym różańcu w zakrystii było kupa śmiechu. Ja się ich pytam, a co się dzieje, z czego się śmiejecie, nie? A oni mówią, Mikołaj, w żadnej dziesiątce różańca nie było 10 Zdrowaś Mario. Było 7, 8. Bo ja po prostu pod koniec, kiedy czułem, że już powinien się różaniec skończyć, patrzyłem tego ministranta, tak mu kiwałem głową. On mi robił tak samo. Ja myślałem, że to jest informacja, że się kończy. A on nie zaczaił, o co mi chodzi. No i tym sposobem było, no ani razu nie było 10. Zdrowaś Mario. O, jeszcze historia mi się przypomniała. Kurczę, ale to jest... Dobrze, fajnie, bo wreszcie wam dużo popowiadam. Była taka sytuacja, że to była niedziela Zmartwychwstania Pańskiego. I ja miałem za zadanie podczas procesji rezurekcyjnej dookoła kościoła, ja miałem zostać w kościele i miałem ciało Pana Jezusa z grobu pańskiego przykryć takim suknem. No, że ja dostałem tylko tą jedną funkcję, no to ja to sukno wziąłem sobie na ręce od samego początku, jak wszedłem tylko do zakrystii przed mszą, na 10 minut przed Eucharystią, miałem to sukno w rękach. Ale do procesji rezurekcyjnej należy wziąć monstrancję z Najświętszym Sakramentem. A żeby ją kapłan mógł wziąć, trzeba na niego założyć taką pelerynę.
No i ministranci wszyscy przez cały czas widzieli, że ja w zakrystii w rękach trzymam jakiś materiał. No i byli przekonani, że to jest ta peleryna. A się okazało, że kiedy ksiądz wyszedł właśnie przed ołtarz, uklęknął i czekał na podanie tej peleryny, to się chyba inaczej nazywa, teraz zapomniałem. Już kupa lat minęła, od kiedy nie mam jej w zakonie. No więc czeka na podanie peleryny, a wszyscy patrzą, no gdzie jest nowicjusz Mikołaj. No i jeden z ministrantów biega do zakrystii, znalazł mnie, Oskar, i mówi, no idź, zakładaj pelerynę. Mówię, jaką pelerynę? To jest sukno na Pana Jezusa w grobie. I on wtedy dopiero się zorientował, że nie ma nikogo, kto jest przeznaczony do podania tej peleryny. Szybko otwarł szufladę, wiedział, gdzie szukać, chwycił i pobiegł i dał. No, czyli taka gafa, po prostu oni widzieli ten materiał w moich rękach i myśleli, że to jest ta peleryna. A to było po prostu to sukno, nie? No i tak wprowadziłem wszystkich pięknie w błąd. W każdym razie, no udało się wyratować sytuację i po prostu oni poszli później na tą procesję rezurekcyjną i przykryłem ciało Pana Jezusa tą suknem. Także ludzie, kiedy wrócili po rezurekcji, to już w grobie ciała Pana Jezusa nie było. O to w tym zamyśle chodziło, nie? No. O, są takie historie, kiedy samemu się miało dyżur w zakrystii i się nie przygotowało ołtarza do mszy świętej. Na przykład ksiądz przychodzi do mszy, a tam na ołtarzu ani mikrofonu, ani mszału, <laughs> ani modlitwy wiernych, nic, nic, nie? Bo nie przygotowałem, bo zapomniałem o tym, nie? Albo właśnie to uzupełnianie ampułek na ostatnią chwilę. No, jest takich historii. Od groma. Albo na przykład podczas mszy świętej gdzieś się zapodzieje klucz, no tu miałem skręcić w lewo, gdzieś się zapodzieje klucz od tabernakulum. O, to zawsze jest duży stres. Gdzie jest klucz od tabernakulum, nie? I szukanie go na gwałt. Gdzie on się podział? Często był chowany w sejfie. A to teraz do sejfu szybko, żeby tego, a jego tam nie ma, a gdzieś, a się okazało, że na przykład ktoś tam pod obrus włożył, nie? I tam był ukryty, nie? <laughs> No, to są takie historie. Ktoś zaspał zielone, a nie pojechał. Przepraszam. No dobra, chyba trop mi się urwał. Nie mam teraz już pomysłu na co mógłbym jeszcze powiedzieć. Tak, to chyba tyle. Pozdrawiam, tschüss!